Jakoś tak jest z ludzką naturą, że dążymy do tego, co wygodne, co łatwe, co przyjemne, proste. Chcemy, by życie wokół nas wymagało od nas mniej wysiłku, a żebyśmy mieli więcej. Żebyśmy mniej się starali, a więcej jednak posiadali. Żebyśmy wkładali mniej wysiłku, a mieli większe efekty. Dotyczy to różnych przestrzeni życia człowieka, można powiedzieć nawet, że wszystkich. Co więcej, chcemy tworzyć pewien raj tutaj na ziemi, że wszystkiego jest pod dostatkiem, że niczego nie brakuje najpierw mi, a jak już ja się najem, napiję, nasycę wszystkim, to bym potem chciał, żeby i inni mieli. Może nawet i to jest pewien znak czasu. Już w telewizji od 2 tygodni nadawali od początku lutego być może o tym, żeby kochać siebie. Wcześniej na walentynki reklamowali czekoladki w telewizji, a teraz reklamują, żeby kochać siebie. Kochaj siebie, dbaj o siebie. Ładnie się umyj, pokremuj, pomaluj, zadbaj o siebie. No właśnie, i tak spojrzałem w internet. Rzeczywiście jest 13 lutego Międzynarodowy Dzień Kochania Siebie. No, więc widzimy, że społeczeństwo dojrzewa do tego, że już kochać kogoś to już jest za dużo, trzeba kochać siebie. A może kochać kogoś to jest za mało, a czymś lepszym, większym, bardziej szlachetnym jest kochać siebie. Dlatego więc siebie postawić przed innymi. Boże prawo, dekalog, to co dzisiaj Pan Jezus w tych radykalizmach ewangelicznych nam wyjaśnia, że już nie wystarczy tylko zgrzeszyć, coś zrobić, ale wystarczy, że już pomyślisz, w swoim sercu dopuścisz się tego grzechu, to już to zrobiłeś, bo już jest w twojej woli, w twoim sercu, w twoim umyśle, w twoich pragnieniach już jest zgoda. Już bym to chciał. Ach, szkoda, że nie ma okazji, by tak pogrzeszyć, bo już by to wszystko się wydarzyło. Ale w swoim sercu człowiek zgrzeszył. I ludzie, którzy chcą budować raj na ziemi, mówią, Bóg jest nam niepotrzebny, ba, Bóg jest nam przeszkodą. Bóg jest tym, który będzie nam stawiał pewne ograniczenia. Zbudujmy idealny świat. Świat, który zaspokoi nasze wszystkie pragnienia, a wtedy człowiek będzie kimś. John Calhoun, amerykański Badacz, naukowiec przeprowadził takie doświadczenie na przełomie lat 60. i 70. Doświadczenie, eksperyment, który potem był jeszcze kilka razy powtarzany i sprawdzany, bo nie wystarczy zrobić coś raz w nauce i spojrzeć, że jest wynik, a może raz się udało. Trzeba sprawdzić, czy rzeczywiście ten wynik eksperymentu jest prawdziwy, a nie jest to przypadek. Że coś było naukowe, to trzeba móc to jeszcze powtórzyć nieskończoną ilość razy i za każdym razem wyjdzie ten sam wynik. I tutaj tak z tym eksperymentem było. Cóż to za eksperyment Johna Calhouna? Doświadczenie polegało na stworzeniu populacji myszy w idealnym świecie. Pod dostatkiem jedzenia, pod dostatkiem picia, lekarstwa też podawane, jak już widać było, że myszka chora, to już od razu leczona, żeby nie było żadnej epidemii wśród tych myszek, żeby one jedne drugiej nie zarażały, żeby ta populacja mogła trwać, żeby była też zdrowa. I oczywiście zapewnione rozmaite materiały na budowanie ich mysich gniazd, czyli już powiedzieli mysich domków, prawda? Wszystkiego pod dostatkiem. Super. Powierzchnia, no może nieduża, a taka byśmy może jak na dzisiejsze czasy, taka mikrokawalerka, 7,5 metra kwadratowego powierzchni, wysokie na prawie 1,5 metra. I tam te myszki sobie żyły. Najpierw 8 mysz w tym doświadczeniu. 4 samiczki, 4 samców. 3 okresy w tym badaniu dało się wyróżnić. Podczas badania, które trwało 1588 dni. Pierwsze 3 miesiące to czas takiej adaptacji, przystosowania się. Myszki dobierają się w parki, budują sobie gniazdeczka, poznają się, zaczynają funkcjonować między sobą, gdzieś tam się mijają, wszystko jest dobrze. Potem, no właśnie, następuje druga faza tego eksperymentu, gwałtowny rozwój. Tu dzieje się coś niezwykłego. Od tego 100. dnia aż prawie po rok liczba myszy podwaja się co 55 dni. Niezwykle szybko się rozmnażają. Wykorzystują to, że mają wszystkiego pod dostatkiem. No, tworzy się już pewna społeczność. Tworzy się społeczność, w której no, jedne dominują, drugie są podporządkowane. Dominują silniejsze, te, które mają więcej potomstwa, te miejsca już gdzieś podzielone, pewne terytorium jednych myszek, tutaj drugich i tak one sobie funkcjonują, ale co ciekawe, chętnie przebywają w swoim towarzystwie, spotykają się, wąchają Nie atakują siebie, jak przebywają gdzieś tak w spokoju. Wszystko jest dobrze. Nawet tak można powiedzieć, jak to się obserwuje, raduje to oko. Wszystko fajnie. No i potem następuje trzeci okres, okres stagnacji. I tu dzieje się coś ciekawego. Mija prawie rok, to doświadczenie i co daje się zauważyć, że już nie rozmnażają się te myszki tak szybko jak wcześniej. Pomiędzy dniem 315 a 560 podwaja się ich liczba tylko co 145 dni, czyli już 3 razy wolniej się rozmnażają i rodzi się ich mniej, tych myszek. Dlaczego? Co się stało? Naukowcy zauważyli, że problem najpierw leży w męskiej stronie tejże mysiej społeczności. U samców następuje stopniowy zanik umiejętności obrony własnego terytorium. Pojawia się wycofanie, samce nie szukają relacji, nie szukają partnerek, spędzają wiele czasu w tych swoich domkach, gdzie tam mieszkają, w tych gniazdach, najeść się, napić i tam wracają. Co robią całymi godzinami? Dbają o siebie, liżą swoje futerko, czeszą pazurkami i tak spędzają cały czas. Unikają walki, unikają bronienia terytorium, nie unikają bronienia nawet swojej rodziny, czyli tych myszy, które mieszkają w ich gnieździe. Natomiast widać, że samiczki się zmieniły. One przejęły męskie role, stają się bardziej agresywne, one zapewniają bezpieczeństwo rodzinie i atakują nawet samców. Nie chcą, żeby ci do nich się zbliżali. Następuje zanik instynktu macierzyńskiego u tych myszek, a potomstwo, które jest rodzone, nierzadko bywa odrzucone, jest niekarmione. W tej fazie populacja osiągnęła swoje maksimum. 2200 osobników. I to już jest szczyt i potem już będzie ich tylko coraz mniej. W tym czasie już co piąte gniazdo jest puste. Przebywają same, nie rozmnażają się, tylko jedzą. Jedzą i czyszczą swoje futerka. I czwarty okres, okres wymierania, zaczyna się w 560 dniu i trwa jeszcze 1000 kolejnych dni.
Samice coraz rzadziej zachodzą w ciążę, a w fazie końcowej eksperymentu populacja całkowicie utraciła zdolność reprodukcji. W 600. dniu następuje ostatnie żywe urodzenie. I tak wymierają wszystkie myszki po 1588 dniach. Zatem idealny świat bez problemów, bez wyzwań wcale nie sprawia, że człowiek również stanie się lepszy. Wiemy, po co robi się eksperymenty na myszach, żeby nie trzeba było ich robić na ludziach. Skoro tu doszli do takich wniosków, zapewne i dla nas pewna mądrość jest z tego do wyciągnięcia. Że życie, w którym nie ma żadnych wyzwań, życie, w którym mężczyzna przestaje być mężczyzną, a kobieta przestaje być kobietą, to doprowadzi do tego, że społeczeństwo przestanie być społeczeństwem. Wymiana ról, funkcji doprowadzi do tego, że człowiek również przestanie być sobą. Że człowiek utraci swoją godność. Pan Bóg dał nam tę godność. Tracimy ją najpierw powoli przez grzech, ale będziemy ją również tracić przez wygodę życia i narzekanie na to, że jest cały czas coś nie tak. Popatrzmy, że świętość w naszym życiu rodzi się w zderzeniu ze słabością. W zderzeniu z moją słabością rodzi się również moja świętość i pragnienie tej świętości. W zderzeniu ze słabością drugiego człowieka rodzi się również moja świętość. Postawa miłosierdzia, bo przecież ileż dobroci serca potrafi człowiek z siebie wydobyć, widząc cierpiącego człowieka, a co dopiero cierpiące zwierzątko. Chociaż niektórzy bardziej litują się nad zwierzątkami niż nad ludźmi. Zatem widzimy, że Pan Bóg poprzez doświadczenie krzyża daje nam łaskę do dźwigania go. My zbliżamy się do Wielkiego Postu, już środę go zaczniemy. Patrzymy na krzyż, na znak naszego zbawienia. Często byśmy chcieli, żeby tego krzyża nie było. Że ten krzyż jest niepotrzebny, on jest bardzo ważny. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, moje życie jest przez to nieudane, bo jest jakaś forma cierpienia czy nieszczęścia. Być może można tak pomyśleć. Bo cierpienie samo w sobie jest złem. Ale poprzez cierpienie człowiek uczy się mądrości krzyża i może wznieść się na wyżyny, ale też dla innych stać się sposobnością do tego, by stali się prawdziwie ludzcy i naśladowali Boga. Widzimy, że świat, w którym wszystkiego będziemy mieli pod dostatkiem, wcale nie stworzy raju na ziemi. Już byli tacy, którzy chcieli stworzyć raj na ziemi. Zawsze kończyło się to tragicznie. I dla tych przywódców, i dla tych społeczności.
Ale widzimy, że jest jeden. Jeden jest król taki na świecie, który potrafi pokazać, czym jest prawdziwe człowieczeństwo. To Jezus Chrystus. I On właśnie przez krzyż, przez trudności, to wszystko, co piękne się rodzi. Zatem nie bójmy się, siostry i bracia, dźwigać tych trudności, które są. Nie szukajmy wyłącznie wygody i nie dawajmy wszystkim tego, co najwygodniejsze, dawajmy to, co jest pożyteczne. Módlmy się również za ten świat, w którym żyjemy, ten świat nasz lokalny, za naszą Polskę, za nasze polskie domy, za nasze płockie domy, płockie mieszkania, żebyśmy byli bardzo mądrzy w naszej codzienności, żebyśmy szukali bardziej Bożej sprawiedliwości, a nie własnej wygody, żebyśmy zrozumieli, że przykazania są drogą do naszego szczęścia, a nie kajdanami, które zakłada nam Bóg. Bądźmy mądrzejsi niż te myszki z doświadczenia Johna Calhouna. Amen.